No na pewno nie żałuję, bo tak naprawdę ty dałeś szansę kobietom się rozwinąć i...
Ja myślę, że wszystkim kobietom ja daję szansę, w sensie mówię tutaj oczywiście o boksie, bo wiemy, że u nas boksuje Sasza Sidorenko i boksuje Laura Grzyb, dlatego tutaj te zawodniczki naprawdę trzymają wysoki poziom, umiejętności bokserskie też mają bardzo duże, bo wiemy też, że czy Laura, czy Sasza w boksie olimpijskim też zdobywały wysokie trofea. Dlatego myślę, że tutaj wszystko idzie w dobrym kierunku i tym kobietom szansę będziemy dawać.
A ja tu wrócę do mojej koleżanki redakcyjnej, pani redaktor Ewy Brodnickiej. Piąta obrona Mistrzostwa Świata. Myślałeś, że będzie 5 razy broniła pasa? To naprawdę jest duży, duży już...
Wiesz co, jak na początku zakładaliśmy, to wiadomo, że to było ciężko, żeby to załatwić, ale z reguły ja jestem taki, że jak obiecam, to dotrzymuję słowa, no i robiłem wszystko, żeby do tej walki i zdobycia tego pasa doprowadzić. Bodajże to było w 2017 roku bodajże. Była ta pierwsza walka. No wiadomo, że walczyliśmy i z Ramoną Kunę, z jej teamem i z Federacją WBO, żeby po prostu ich namówić, żebyśmy taką walkę o ten pas dostali. Udało się zrobić ten interim i później wiadomo, że wygrany ten przetarg na walkę o pełnoprawny tytuł z Ramoną Kunę, gdzie w późniejszej fazie odmówiła tej walki. Dlatego myślę, że tutaj wszystko idzie dobrze i co do piątej obrony, no to powiem ci trochę szczerze, że nie spodziewałem się, że aż tyle tych obron będzie, bo wiadomo, to tak jak mówiliśmy wcześniej, że to są duże koszta i te koszta naprawdę są, ale tutaj dzięki i Marco Beniamino Broschi i firmie Bilo Poland za pomoc i wsparcie przy tych walkach, tak samo za każdym razem. Jestem bardzo wdzięczny Marco, że po prostu też nam pomaga i wierzy w ten boks, bo wiadomo, że to Ewa jest Ewą, ale też wspiera innych zawodników Tymexu i z Tymeksem jest też na dobre i na złe. Dobra też tutaj wchodzi w grę dobra współpraca, wiadomo, z prezesem Mariuszem Konieczyńskim, który, wiadomo, te wszystkie roboty administracyjne robi on.
No tutaj bym chciał go jakby szczególnie pochwalić, bo naprawdę tą robotę, której tak naprawdę nie widać, a jest ciężka, to odwala Mariusz Konieczyński.
No tak, to dzięki prezesowi Mariuszowi Konieczyńskiemu to wszystko jest, jeździ po miastach. Ja powiem szczerze, że nie miałbym na to nerwów, a on jest <laughs> spokojny, ułożony, starszy, nie, przepraszam, cofamy, nie, ułożony gentleman, który po prostu wszystko nam dopina i tutaj wielkie dzięki przede wszystkim dla niego, no bo on tak naprawdę jeździ po tych miastach, dogaduje sponsorów, a to nie są ładne tematy, bo nieraz jak mnie stara się zabrać na te miasta, to ja już tam po 15 minutach mówię: Mariusz, ja wychodzę.
A to nie są łatwe tematy.
A on mówi: dobra, spokojnie, wszystko ten. No i wiadomo, że już kolejnym razem nie chce mi wziąć, ewentualnie na jakieś tam w końcowej fazie, żeby tylko po prostu dobrać pewne rzeczy. Dlatego szacun tutaj dla Mariusza, bo wiadomo, też Też cały zespół, bo wiadomo, że w tym zespole to nie jestem tylko ja, też nie jest tylko Mariusz, ale wiadomo, że teraz jest i Marcel, jest cały sztab ludzi, którzy to przygotowują, prowadzą i czuwają, żeby to wszystko wyszło, bo wiadomo, że ja już teraz sobie mogę posiedzieć przy ringu, troszkę mi jest łatwiej.
Niejednokrotnie miałem okazję bywać na twoich galach, no i widzę właśnie duży progres, postęp, jeżeli chodzi o zaplecze, o logistykę. Naprawdę jest sztab ludzi, którzy wiedzą, co mają robić, każdy ma swoje jakieś zadanie, dzięki temu tobie jest lżej, no i ten produkt wygląda bardziej profi.
No wiadomo, że teraz już nie da się zrobić wszystkiego. Ja wiadomo, że jestem taką osobą, gdzie chcę wszystkiego dotknąć, że po prostu muszę dotknąć. Ja też dużo krzyczę, jestem wybuchowy, no ale to wiadomo, że no to dlatego już większość osób mnie zna, że ja tak reaguję i wolą albo zrobić tak, jak mają zrobić, lub po prostu no, posłuchać, że i tak wyjdzie po mojemu.
W piątek słyszałem.
Dlatego myślę, że te nerwy czasami, no to tylko wiadomo, z chęci, żeby było jak najlepiej, a nie dlatego, że jestem po prostu złośliwy na kogoś. I jestem takim perfekcjonistą, że po prostu chcę, żeby wszystko było dograne i leżało na swoim miejscu. Nawet nieraz Mariusz Konieczyński mówi, i ty to wchodzisz na halę i ty widzisz zawsze, że to jest krzywo, to jest tego, a ja po prostu nie tego. I mówi, że jestem dobrym reżyserem. Ja nie wiem, czy jestem dobrym, no ale mówię, chcę, żeby było wszystko dopięte, bo to wszystko jest dla kibiców, dla ludzi przed telewizorami, żeby to po prostu wyglądało, bo wiemy dobrze o tym, że jeśli ja bym chciał zaoszczędzić 20 czy 30 czy 50 tysięcy, to mógłbym to zrobić, bo bym parę rzeczy na tej gali nie dał i po prostu i by nawet może tego nikt nie widział, a ja po prostu chcę się rozwijać, chcę po prostu robić to jak najlepiej. No i też wiadomo, że w całym rozrachunku też możemy dzięki temu też z Mateuszem Borkiem przy galach MB Promotion robić i organizować te gale, produkować dla niego. Dlatego myślę, że takie wspólne uzupełnianie się jest naprawdę dobre.
Ja jeszcze wrócę na chwilę do Ewy Brodnickiej, bo wspomniała po zwycięstwie, że jest duża szansa, że zobaczymy ją w Stanach Zjednoczonych na kolejnej walce. Jakie są szanse?
No wiesz co,
Jak to by wyglądało?
są jakieś rozmowy odnośnie tej unifikacji i walki w Stanach Zjednoczonych. Te rozmowy są już tam tak naprawdę prowadzone jakiś dłuższy czas. To już my przed galą wiedzieliśmy, ale nie chcieliśmy tutaj podejmować jakichś tam drastycznych kroków i cokolwiek odpowiadać. Dlatego cały czas negocjujemy. Z tego co wiem, Majer ma teraz walkę. Musi tą walkę wygrać, żeby rozmawiać dalej. Dlatego tutaj myślę, że tam w 70% jesteśmy w jakiś tam sposób dogadani. A czekamy teraz na walkę, którą stoczy i myślę, że Ewa jest otwarta już na walkę zagraniczną, nie tak, że chce bronić tego rekordu, czy nie, czy tam jej zarzucali, że dobór rywalek. Tutaj nie ma żadnego doboru rywalek. Wiadomo, że jeśli jest federacja i federacja akceptuje lub wyznacza dane zawodniczki, no to my te zawodniczki bierzemy. No, Co mamy więcej zrobić? No i jeśli federacja ich nam akceptuje i ewentualnie wyznacza, no to co my możemy zrobić? Tak samo jest teraz w kwestii EBU. Była walka z Jonas wyznaczona o pas EBU dla Saszy Sidorenko.
Sidorenki, no.
No i wiadomo, że Jonas zrezygnowała z walki, wybrała walkę o Mistrzostwo Świata i federacja nam wyznaczyła dwie kolejne rywalki, które tak naprawdę odmówiły. My się na wszystko godzimy i na dzień dzisiejszy nie wiemy, czy jakąś rywalkę damy radę zakontraktować.
No właśnie, co z tą walką teraz?
No nie ma, no czekamy jeszcze EBU, żeby wysłało. Dzisiaj powiem szczerze, że nie dostałem żadnej informacji z EBU. Cały czas jestem w Warszawie, bo wiadomo, że tutaj pewne inne projekty też robimy, ale mówię, no czekamy, czekamy, bo też bardzo bym chciał, żeby Sasza po tej przerwie, którą miała, zaboksowała.
No to za chwilę o tym pogadamy.
No i ona też chce zaboksować i też nie wiem, co mam jej odpowiedzieć. Nawet dzisiaj telefony w trakcie gali, telefony miałem od Saszy i no nie wiem, co mam powiedzieć. Dlatego ja jestem skłonny, nawet jeśli nie będzie walki o pas i nie znajdzie się rywalka o pas, no to weźmiemy jakąś rywalkę ze świata, czy to z Afryki, czy skądś indziej, żeby po prostu Sasza zaboksowała.
Walka wyjazdowa Ewy w Stanach. To chyba będzie pierwszy wypadek, w którym zawodnicy Tymexu będą walczyli w Stanach.
Wiesz, no różnych, dużo jest wypadków, gdzie pierwszych.
No ale chodzi mi o to, że otwierasz się na ten rynek, że wcale się nie zamykasz, że nie tylko walki w Polsce.
No wiesz, tak jak mówimy, no to ja nie walczę, ja mogę tylko po prostu daję możliwości, a wiadomo, że tutaj decyzję podejmuje też zawodnik, bo wiadomo, że tutaj nie będzie jakiś tam skoku na kasę z mojej strony, żeby zarobić, bo wiadomo, że jak to się robi. Najlepiej budować, budować, budować w Polsce, a za chwilę sprzedać za granicę, żeby tam gdzieś był w rankingach i żeby wziął dolary. Dlatego myślę, że ja tutaj nie pod takim kątem to robimy.
Mhm.
I nie pod takim kątem jest też walka Ewy, bo wiadomo, że Ewa marzyła też o walce w Stanach Zjednoczonych i jeśli taka walka i dojdzie do skutku i ją dopniemy, no to myślę, że to będzie taka zwieńczenie tych marzeń Ewy i dlatego myślę, że to powinno się udać.